Parszywe blasza.
Ładny strzał. Tak jest, tak jest. Nie zazdroszczę pasażerom. Lepiej ostrożnie. Tutaj wciąż mogą być klony. Rozkaz, rozkaz.
Strzelamy się czy jak? No co? Zaczynamy zabawę?
Do ataku!
Nie! <laughs> Nie no, proszę, litości. <laughs> Ulitujcie się nade mną, no. Za co? <laughs>
Ten klon to chyba ma jakiś defekt.
Was, blaszaki, to tak łatwo zdezorientować. No bo zaczynam robić coś głupiego, no i taka rozkmina. Co tu właśnie się dzieje? Przynajmniej te więcej działają, a nie myślą.
No dalej! Chodźcie tu do mnie! Serio, no tylko tyle was stać? Ha, ha, ha. No i to ja rozumiem.
No dalej, dalej. Chodź tu do mnie. Jeszcze trochę. A niech to. Ja żyję. A nie, proszę, litości.
Dlaczego miałbym okazać ci litość? Chciałeś mnie zabić.
Ja tylko postępowałem zgodnie ze swoim oprogramowaniem.
No widzisz, a ja mam takie oprogramowanie. Albo twoje życie, albo moje życie.
Nie, błagam, proszę, nie zezłomowuj mnie. Nie.
No dobra, dobra, już nie obawiaj się. Nie zdezintegruję cię. Tylko ciebie wyłączę. Znaj łaskę klona. Chłopcy, namierzcie dowódcę. Kapitanie! Tam jest!
Otoczcie ich od prawej flanki. Weźmiemy ich z zaskoczenia. No, to chyba ja teraz dowodzę. Nowy plan. Wycofać się!
Raport, poruczniku. Maszyny w żaden sposób nie da się naprawić. Straciliśmy cały oddział. Dwóch przeżyło, jeden ranny. Sprzęt całkowicie zniszczony, ale udało mi się naprawić system komunikacyjny. Wysłałem sygnał ratunkowy do naszych. Przyślą po nas transport za 20 minut. 5 minut temu nadałem sygnał. Więc udana zasadzka blaszaków, zniszczony oddział, maszyna, no i ogólnie jesteśmy w tarapatach. Dzień jak co dzień, braciszku. No. Ale i tak uważam, że to było nierozsądne bezpośrednia walka z droidami. Oj, bardzo przepraszam. Nie moja wina, że tak bardzo cykacie się przed walką. <laughs> Ej, wcale nie cykam się walczyć. W porządku, żołnierzu? Tak, ser. Wyliżę się. Słyszycie? Tak, dobrze słyszę. To może być tylko kolejny transport świeżej kupy złomu. Ciekawe, skąd oni mają pieniądze na budowanie tych blaszaków? Przecież same znikąd się nie biorą. Zastanawialiście się kiedyś? Nie, ser, nie. Bo wam tylko ta wojaczka siedzi w głowie i tyle. O nie, ser, nie zgodzę się. Bo zastanawiam się teraz, jak przeżyjemy. Spokojnie, żołnierze. Macie wszystko, czego potrzebujecie do przetrwania. Czyli mnie. Idziemy na całość. Powiem wam to tak. Z blaszakami nie można się patyczkować. Hej, wpadłem na genialny pomysł.
Co się stało? Gdzie jestem?
Spokojnie, nie rób dramatu, darowałem ci życie. Sprawa wygląda tak. W twoim metalowym cielsku zamontowałem ładunek wybuchowy.
Co?
Serio zamontował? Oczywiście, że nie. Warunek jest prosty. Przekażesz droidom, że czeka na was tysięczna armia klonów, a ja w zamian ciebie nie wysadzę. Pasuje?
Rozkaz, rozkaz.
I super. To teraz biegnij.
Teraz?
No teraz!
A, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Hehe. Kocham te blaszaki. A jaką mamy pewność, że się nabiorą? Słuchaj, powiedziałbyś mu, że jesteś jego matką, łyknąłby tą ściemę jak rankorn.